Partnerzy kanału: TIG Lab, Optrel Swissmade, Sturmer Maszyny. No dobra, to zaczynamy z grubej rury. Tutaj tnę kolanko, to jest kolanko 90 stopni, fi 76 mm. I tutaj w taki właśnie sposób, jak widzicie, obcinam kawałek, żeby stworzyć sobie rozgałęzienie pod odpowiednim kątem. Tutaj wbrew pozorom to kolanko jest przyczepione do piły, tylko jest podłączone, podpięte, przyspawane kilkoma punktami do tej grubej blachy na dole, to jest 20 mm, bo w inny sposób raczej nie ma możliwości w ten sposób obciąć. Chyba że na jakichś profesjonalnych uchwytach, czymś takim, ale to jest jeden z lepszych sposobów. Do cięcia kolanek na pile jeszcze wrócimy, ale na początek sobie tutaj je wszystkie, zanim je potnę, to przeszlifuję włókniną i wypoleruję, żeby potem się już nie bawić, jak będą powycinane, byłoby to może trochę trudniejsze. Na początek zakładam włókninę, bodajże 400. I tutaj na tej szlifierce akurat, jaką ja dysponuję, to mam taki mały wałek z jednej strony o niewielkiej średnicy. On służy między innymi do zacinania rur pod kątem, ale ja tutaj też stosuję właśnie do szlifowania i polerowania rur od strony tego promienia mniejszego. W ten sposób mogę fajnie tam dojść i nie trzeba się jakoś gimnastykować ze szlifierką czy z jakimś innym urządzeniem. Oczywiście jest masa różnego rodzaju szlifierek, ale ja akurat tą wykorzystuję. I z tej strony, jak widać, ładnie sobie dochodzę do środka. Na początek włókniną, także na razie to nie wygląda zbyt powalająco, ale za chwilkę założymy jeszcze filc i to będzie całkiem fajnie wyglądało. Z tej strony właśnie na niewielkim wałku, na tej niewielkiej średnicy, a tutaj od drugiej strony szlifierki już mogę wziąć większą powierzchnię i tak samo filcem przeszczotkować całą powierzchnię rury, żeby ją przygotować do polerowania na pasie filcowym.
I po założeniu właśnie taśmy filcowej jeszcze pasta polerska i trzeba natrzeć ten filc, żeby właśnie była możliwość tego polerowania, tego ścierania tej warstwy, którą należy wykończyć. Dzięki tej paście o wiele szybciej to idzie, bo bez pasty no, byłoby to znacznym utrudnieniem. I teraz kawałek po kawałku już widać pierwsze efekty. Także całkiem sympatycznie to wychodzi. Te kolanka mają to do siebie, że mają taką porowatość w sobie i to jest dosyć trudno wyciągnąć za pierwszym razem. Ale i tak jest efekt dosyć sympatyczny, wychodzi prawie że lustro. Jak na układ wydechowy to myślę, że jest w zupełności w porządku. No i tutaj mamy już efekt. I to naprawdę sympatycznie wygląda. Teraz szmatą ściągam resztę tej pasty polerskiej, która się osadziła podczas polerowania. No i tutaj właśnie mamy efekt końcowy. Jeszcze to zostanie umyte acetonem, także jeszcze to będzie lepiej wyglądało. No i pora zacząć zabierać się za spawanie. Na początek te kolanka, które na samym początku filmu rozcinałem. No i tutaj się zaczynają schody, bo tu mamy takie pozycje, w których trzeba zaczynać się gimnastykować. Nie jest to takie spawanie blaszki do blaszki na stole, tylko tu już no, troszeczkę jest trudniej.
Wielokrotnie zadajecie mi pytanie, czy to gdzieś tam na Facebooku, czy na TikToku, albo chłopacy na warsztaty do mnie jak przyjeżdżają się uczyć spawać, to pytają mnie, co jest trudniejsze, aluminium czy spawanie stali, stali nierdzewnej. Według mnie tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Jedno i drugie charakteryzuje się pewnymi trudnościami, ma swoje własności i tutaj nie da się powiedzieć, czy jedno jest łatwiejsze, a jedno jest trudniejsze. Przy aluminium ogromne znaczenie ma kąt spawania, wysokość elektrody nad materiałem, a przy stali nierdzewnej na przykład, o ile mamy pewną dowolność, jeśli chodzi o kąt spawania, no to tutaj trzeba uważać na to, żeby nie przegrzać materiału, żeby nie przepalić na wylot. Trzeba się skupić na tym, żeby poduszkę gazową skonstruować odpowiednią, czyli zakleić wszystkie wyloty rur, wpuścić gaz do środka i żeby uzyskać odpowiedni przetop. Przy aluminium na przykład nie mamy tego problemu, bo do aluminium nie jest wymagana poduszka gazowa. Tam w zupełności można spawać bez problemu, bez wpuszczania gazu. Nie ma kompletnie żadnej konieczności. Tutaj do rury trzeba wpuścić gaz, bo inaczej wyjdzie tak zwany cukier kalafiory. To nie będzie zdrowy, poprawny przetop. Po drugie, trzeba się dobrze skupić nad chłodzeniem naszej spoiny, czy to w trakcie spawania, czy także po spawaniu. I tutaj mamy właśnie przetop, zresztą tak jak i przy aluminium. Przetop musimy uzyskać, bo inaczej ta spoina jest nie w pełni wartościowa. O ile gdzieś tam przy poręczach, balustradach i tak dalej to nie ma aż tak ogromnego znaczenia, o tyle tutaj przy spawaniu stali nierdzewnej, tego typu układach wydechowych i tak dalej, no warto, żeby ten przetop tutaj był. A jak w ostatnich moich filmach mogliście zauważyć, dzielę się z Wami także błędami, które popełniam. I tutaj mamy także do czynienia z pewnym błędem, a mianowicie po lewej stronie u góry ekranu widać, że tam mi zabrakło przetopu. A było to spowodowane tym, że źle połączyłem te dwa kolanka. Tam zrobiłem po pierwsze na styk, czyli bez żadnej szczeliny, a po drugie tą część najbardziej ostrą mogłem ją lekko przeszlifować, żeby było mi łatwiej się przebić z przetopem. Wtedy by nie było tego problemu, ale przynajmniej możecie zauważyć, na co uważać. Ten film, który teraz tutaj oglądacie, jest to pierwsza część z całego tego etapu budowy tego tutaj układu wydechowego, gdyż w jednym filmie nie da się tego opisać. Musiałby znowu trwać 2,5 godziny chyba, tak jak jeden z moich filmów. Stwierdziłem, że lepiej to podzielić na krótsze filmy, a takie bardziej treściwe. W tym momencie przygotowuję się do podłączenia kolejnych rur.
Prąd do łączenia, jest to ścianka 2 mm. Ustawiłem sobie właśnie, tak jak tutaj widać, około 100 amperów i zerowe czasy narastania i opadania. Wtedy dostajemy szybkie uderzenie prądu, takie krótkie zwarcie, krótkie cyknięcie, bez przegrzania, bez szerokiego robienia tych punktów. One są minimalne i pozostają praktycznie, jak dobrze zostanie przeprowadzone, takie czyściutkie, srebrzyste. Tutaj jeśli chodzi o podłączenie tej rury jednej do drugiej, no to tutaj akurat nie ma większej filozofii, no bo to jest prosty kawałek rury, wystarczy je połączyć. Nie trzeba jakoś tam zachowywać kątów, jakiejś wysokości odpowiedniej, no bo tutaj nie ma większej filozofii. Poza tym, że trzeba zachować właśnie tą zasadę, żeby ta rura jedna z drugą ładnie się licowały, żeby nie było przesadzenia krawędzi, przesunięcia ich. Jak jest jedna rura z drugą rurą, żeby one ładnie na siebie nachodziły, bo jeśli te krawędzie nam się przesuną, to będzie nam to utrudniało właśnie położenie poprawnej spoiny i uzyskanie dobrego, optymalnego przetopu. Dlatego tutaj warto sobie to mieć na oku i dlatego między innymi w tym momencie robię to w rękach bez rękawiczek, żeby łatwiej wyczuć te krawędzie, czy one rzeczywiście się licują. O, tak jak teraz tutaj widzicie, jeszcze sobie to badam, że się tak wyrażę. Tą jedną mam podpiętą kilkoma punktami. Tam jeszcze teraz uderzam młotkiem, a to dlatego właśnie, że to kolanko jest lekko zdeformowane prawdopodobnie podczas procesu produkcji i nie jest idealnie okrągłe. Dlatego tą moją rurkę też musiałem, powiedzmy, przymusić do tego nabrania kształtu, takiego jak ma kolanko. I teraz jeden punkcik, drugi, trzeci. I tak samo będzie z kolejną rurką, właśnie na tym prądzie. Krótkie uderzenia prądu. I tutaj też lekko trzeba puknąć, żeby ona doszła do siebie. I w tym momencie cyknąć i już mamy zrobione połączenie. Tutaj trzeba mieć na uwadze to, żeby odległość elektrody nad materiałem była naprawdę minimalna. A jak się mówi, że ma być minimalna, to to nie jest 2 mm czy 3 mm, tylko tam schodzimy poniżej 1 mm. Tym bardziej, że robimy to bez dodatku spoiwa. Także przede wszystkim dlatego jest to ważne, żebyśmy byli jak najniżej z naszą elektrodą, żeby te dwa materiały mogły się ze sobą zlać. Jak będziemy za wysoko, to ugrzejemy ogromną powierzchnię, a same krawędzie się po prostu nadpalą i tam się stworzy taka szczelina, wypalona dziura.
Dlatego tutaj, jak się mówi, minimalna odległość albo nisko z elektrodą materiałem, to to jest faktycznie poniżej, można powiedzieć, 1 mm, żeby te dwie krawędzie bez spoiwa się połączyły. A teraz już tutaj łączę kolanko i to będzie, można powiedzieć, zakończenie tego układu wydechowego. Potem jeszcze przyjdzie taki element estetyczny, wykańczający, ale tutaj jest ważne zachowanie właśnie poziomów w jednej osi, w drugiej osi, żeby one były, to kolanko, które teraz montuję, i na drugim rozgałęzieniu też będzie kolanko, żeby one były właśnie ze sobą w jednej osi, no bo inaczej będzie to, co prawda tutaj dalej nic wiele nie przychodzi, co będzie je łączyło ze sobą, ale będzie to psuło efekt wizualny pod względem spawalnictwa i tak dalej, nie będzie to w niczym przeszkadzało, no ale nie będzie to estetyczne. A tutaj pod warunkiem oczywiście, że stół mamy wypoziomowany, no bo nie ma sensu używać poziomicy, jak stół nie jest w poziomie w jednej i w drugiej osi. W tym momencie, jak mam jedno kolanko i drugie wypoziomowane, to za chwilkę będziecie mogli zobaczyć, jak to można zweryfikować, czy one rzeczywiście są na jednym poziomie. Przykładam sobie profil, jakikolwiek, 40 na 40, one są tak samo proste jak poziomica. I tutaj widać dokładnie, że jest co do milimetra na siebie, można powiedzieć, nachodzą. Są w jednej osi, w jednej płaszczyźnie. A tutaj już ostatni element. Zakończenie, można powiedzieć, końcówki wydechów. Chcę je obciąć, żeby powstał taki jęzor, można powiedzieć. A żeby to zrobić, no bo siłą rzeczy takiego kolanka nie można dobrze zaszpanować w pile, a poza tym imadło w pile nie wychodzi tak daleko, nie dochodzi do brzeszczota na tyle, żeby je chwycić. Dlatego to sobie łączę znowu z tą moją blachą grubą 20 mm. Tutaj miałem ustawiony prąd 150 amperów, dlatego że to jest gruby materiał, ta blacha właśnie, no ona potrzebuje chwilkę, żeby się nagrzać. I tutaj elektrodę kieruję bardziej właśnie na ten gruby materiał, bo jakbym przyłożył 150 amperów na to cienkie kolanko, no to tam bym wypalił znowuż otwór. Dlatego sobie bardziej kieruję się na tę grubą blachę. Tutaj widzieliście, jak sobie punktuję. Zerowy czas narastania i opadania. I wtedy tylko z przycisku punkt, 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 punkt. W dwóch miejscach dosyć solidne te szczepy. I teraz właśnie w ten sposób sobie to szpanuję w pile. Pod takim kątem obcinam i wyjdzie nam taki właśnie fajny jęzor, takie zakończenie naszego wydechu.
Tutaj w tym przypadku to jedynie nasza wyobraźnia nas ogranicza, w jaki sposób przeprowadzimy to. Ważne, żeby piła nam opadła na samym końcu brzeszczot, w miejscu, gdzie się powstaje ścianka naszego kolanka. Za chwilkę to zobaczycie, to jest dosyć trudno wytłumaczyć, ale piła będzie przechodziła tak, że samo kolanko na samym końcu delikatnie tylko liźnie i wtedy dzięki temu powstaje taki dynamiczny, można powiedzieć, taki jęzor, z którego wydobywają się płomienie, jak sobie będziecie robić łutu tu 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 tu. No i oto nasze końcówki. I tutaj w ten sam sposób 100 amperów, krótkie pyknięcia, delikatnie Cyknąć, tak żeby się też starać nie przetopić na drugą stronę, bo nie mamy poduszki gazowej jeszcze wpuszczonej, nie mamy gazu osłonowego, także jak się za głęboko wtopimy, to powstaną nam taki cukier, takie cukrowata spoina powstanie, ten przetop będzie taki bardzo mocno utleniony, takie kalafiory powstaną, a tego chcemy uniknąć. Dopiero możemy spawać, przetapiać się na drugą stronę, jak podepniemy poduszkę gazową. Ale o tym już w następnej części o budowie tego układu, wtedy zajmiemy się spawaniem.